tvpodkarpacie.pl.
W sali konferencyjnej Areny Sanok odbyło się spotkanie przedstawicieli władz województwa podkarpackiego z młodymi hokeistami Ciarko PBS Bank KH Sanok, którzy 3 marca sięgnęli po złote medale Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Marszałek Mirosław Karapyta nie krył zadowolenia i uznania dla sukcesu drużyny reprezentującej Podkarpacie.
Sanok jest tym takim miejscem, gdzie możemy się szczycić hokejem, speedwayem. I wydaje mi się, że strategii rozwoju województwa nie można budować bez strategii wychowania młodzieży i rozwoju sportu.
W 2012 roku sanoczanie zdobyli najgorsze dla sportowca czwarte miejsce. W tym roku było zdecydowanie lepiej, podopieczni Jana Nowaka wygrali wszystkie spotkania, choć nie w każdym było łatwo.
Najtrudniej było na pewno z Oświęcimiem. Był to mecz na styku. Oddawaliśmy wiele strzałów na bramkę, ale bramkarz dobrze bronił z Oświęcimia. W końcu jest to jeden z lepszych bramkarzy w polskiej lidze.
Pierwszy minut na pewno okrzyk po zwyciężonym turnieju. No byliśmy bardzo zadowoleni. Zjedliśmy placek, <laughs> moja mama upiekła, to naprawdę wszyscy byli zadowoleni.
Zawodnicy otrzymali upominki, a najważniejszym z nich była koszulka Mistrzostw Świata Juniorów, które odbyły się w ubiegłym roku w Kanadzie. Jednym z kibiców był marszałek Karapyta.
Wszystkiego dobrego.
Choć już wiadomo, że seniorzy Ciarko PBS Bank KH Sanok nie nawiążą do sukcesu młodszych kolegów i nie staną na najwyższym stopniu podium Mistrzostw Polski, to kibice wciąż zaciskają kciuki i wierzą w wywalczenie medalu koloru brązowego. Dzisiaj drugi mecz z GKS-em Tychy. Po niedzielnym spotkaniu prowadzą rywale. Pojedynek toczy się do trzech zwycięstw.
tvpodkarpacie.pl.